Hejka wszystkim, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Dzisiaj kolejny odcinek pielęgniarski o tematyce wady i zalety pielęgniarstwa. To jest propozycja odcinka od Was, także ja jestem tu dla Was, więc zaczynamy. Szczerze mówiąc, to nie wiem, od czego tu zacząć, co wolicie, najpierw wady czy zalety? Może zacznę od zalet, bo jest ich zdecydowanie dużo więcej. Czyli zaczniemy zalety pójścia na studia pielęgniarskie. Przygotowałam sobie tutaj nie wiem, czy widać to dobrze, ale czerwone pineski to są wady z minusikiem, a zielone to są zalety z plusikiem. Także przygotowałam sobie tutaj dwie takie jakby rubryczki, do których będziemy przyczepiać wady albo zalety. I pierwszą właśnie zaletą mamy pomoc. Chodzi tutaj o pomoc drugiemu człowiekowi, co wiąże się z satysfakcją, czyli mamy pomoc i satysfakcję, pomoc drugiemu człowiekowi. Kiedy pielęgniarka widzi ten proces zdrowienia, to jest po prostu coś niesamowitego, naprawdę. Ten taki proces możemy właśnie zaobserwować między innymi na praktykach pielęgniarskich, także przede wszystkim pomoc wiąże się z satysfakcją z wykonywanej pracy, z po prostu dawaniem siebie, dawaniem dobra drugiemu człowiekowi. Kolejną zaletą jest empatia. Co mam na myśli z tą empatią? Przez to, że studiuję pielęgniarstwo, zauważyłam, że wykształciły się we mnie albo nasiliły się we mnie takie cechy jak właśnie empatia do drugiego człowieka. Czyli staram się tak jakby, empatia to jest coś takiego, że człowiek wczuwa się w daną sytuację drugiej osoby i na przykład polega też na współczuciu, opiekuńczości, troskliwości, więc myślę, że podczas studiów tak zauważyłam właśnie, że ta cecha charakteru się we mnie jeszcze bardziej tak nasiliła, więc to jak najbardziej na plus. W zaletach mamy satysfakcję i pomoc, które się wiążą razem ze sobą, mamy też empatię. Dalej mam kontakt i tu mam napisany kontakt z ludźmi związanymi z medycyną oraz z drugim człowiekiem. Tutaj mam na myśli coś takiego, że ja na przykład jestem taką osobą dosyć kontaktową, bardzo lubię spędzać czas z drugim człowiekiem i przy tym kontakcie właśnie dokładnie to miałam na myśli, że ja po prostu to lubię. Tak samo z ludźmi związanymi z medycyną mam na myśli to, że zawsze można się zapytać o jakieś wskazówki, zawsze można zaczerpnąć jeszcze tej dodatkowej takiej wiedzy od takich, wiadomo, ludzi bardziej doświadczonych, więc ten kontakt z ludźmi, także z pacjentem i z lekarzami, innymi osobami związanymi z medycyną jest również właśnie taką dużą zaletą tych studiów. Dalej mam również pomoc, ale tu mam nazwane wykwalifikowanej kadry. I ta pomoc wykwalifikowanej kadry równa się rozwój osobisty. Mam na myśli, że dzięki studiom mam taką szansę rozwijać się dalej, czy w sensie mam na myśli rozwój, jeśli chodzi o rozwój naukowy, czyli mogę pisać jakieś artykuły, mogę brać udział w różnych konferencjach, mogę się tak jakby samokształcić, czyli mogę też podnosić swoją wiedzę, kwalifikacje, doświadczenie. Dzięki pomocy wykwalifikowanej kadry mamy rozwój osobisty, więc to też jest również na plus. Powiem Wam, że lista się zagęszcza w dół, że nawet nie widać jej w kadrze, więc później jeszcze na koniec ją całą pokażę. I ostatnią zaletą, jaką znalazłam, jest to przede wszystkim wiedza. No i tutaj podam idealny przykład z ostatniego czasu. Zdobywanie wiedzy na temat medycyny jest naprawdę bardzo pomocne. Na przykład mój chłopak ostatnio oparzył się i miał oparzenie drugiego stopnia, że ostatnio przerabialiśmy to na chirurgii, od razu wiedziałam, jak zastosować pierwszą pomoc, co zrobić, jak działać. Także naprawdę jeśli chodzi o taką wiedzę praktyczną, przy różnych przypadkach bardzo łatwo znaleźć tak jakby rozwiązanie, co powinno się zrobić w danej sytuacji, jeśli coś tfu tfu oczywiście się stanie, tak? Więc wiedza, przede wszystkim posiadanie ogromnej wiedzy, przekładanie ją w praktykę, to jest coś po prostu niesamowitego, naprawdę. Okej, to tak podsumowując, mamy satysfakcję i pomoc, czyli satysfakcję z wykonywanego zawodu z pomocy, empatię, kontakt z ludźmi związanymi z medycyną lub z drugim człowiekiem po prostu. Mamy pomoc wyszkolonej kadry, która łączy się z rozwojem i mamy oczywiście zdobywanie wiedzy. No to były wszystkie zalety, jakie w danym czasie wymyśliłam. Może jest ich więcej, ale szczerze mówiąc, tak te najważniejsze, co przyszły mi do głowy od razu, kiedy przeczytałam to pytanie, żeby napisać wady i zalety studiowania pielęgniarstwa, to były pierwsze myśli, jakie po prostu mi przyszły w danym momencie. Więc teraz niestety zajmiemy się wadami, ale jest ich bardzo mało, bo właściwie wynalazłam tylko 3. Okej, no to pierwszą wadą, jaką sobie zapisałam, to pierwsze, co mi przyszło do głowy, dużo nauki. Ale o co tu chodzi? Chodzi tu o to, że jeśli jesteś człowiekiem nieprzygotowanym na pielęgniarstwo, coś w stylu, że przyjdziesz sobie tylko przezimować jak wieczny student, żeby poimprezować i uciec z tych studiów, albo szukasz studiów tylko, żeby po prostu je studiować i nic konkretnego z nich nie wynieść, to na pewno nie jest to kierunek dla Ciebie, więc jeśli chodzi o dużo nauki, to z drugiej strony wiadomo, to jest posiadanie tej wiedzy, która była w zaletach, ale dla osób, które kompletnie nie są przygotowane na taki bach wielki nauki, To jest na pewno wada naszych studiów, że dla mnie mi dużo nauki nie przeszkadza, ale osoby, które nie były przygotowane na taki boom naukowy, to może być dla nich wada. Dobrze, no i tak jakby przedostatnią wadą, jaką znalazłam, jest stres, ale tu napisałam pod spodem, że to wszystko zależy od człowieka, bo każdy odczuwa stres przez co innego. Jedni bardzo boją się zwykłego testu na studiach, tak, kolokwium, egzaminu, to jest stresujące, a drudzy po prostu stresują się samym, nie wiem, byciem z człowiekiem, tak, to wszystko jest zupełnie inne. Fakt, ja nie ukrywam, też prawdopodobnie <laughs> stresowałam się parę razy na studiach z powodu egzaminu, kolokwium czy czegoś tam, no ale to jest chyba normalne. Myślę, że ten stres jest taki motywujący, ale też wiadomo, że nie można tak jakby w drugą stronę przedobrzyć tego stresu, że on nas zeżre od środka i będzie wielka kicha na teście na przykład. Okej, i ostatnią rzeczą, ostatnią wadą jest obciążenie psychiczne. Co mam na myśli? Z jednej strony dla niektórych może to być obciążenie psychiczne związane z samymi testami, ale z drugiej strony jest to także obciążenie psychiczne na praktykach, jest to ciągły kontakt z osobami chorymi, także na pewno jest tu jakiegoś swojego rodzaju obciążenie, więc nad tym też trzeba zaznaczyć. To wszystko zależy od charakteru człowieka, w jaki sposób jest tak jakby przygotowany na takie obciążenie i w jaki sposób sobie z tym radzi. Dobra, to teraz za chwilę jeszcze Wam przejadę tak z bliska wady i zalety studiowania pielęgniarstwa i myślę, że dzisiaj niestety, ale chyba zakończymy na tym. Nie będzie tak losowej torby, bo zaraz muszę się jeszcze pośpieszyć i nagrać drugi odcinek, o którym mnie prosiliście. I będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Myślę, że rzeczami odcinka będą te karteczki, które przygotowałam po prostu. One już będą sobie tu na stałe wisieć jako dekoracja, o ile nie spadną. Więc mam nadzieję, że do kolejnego odcinka.